Cześć, jesteśmy Mister. Mac Store, sklepem z używanym sprzętem Apple, gdzie każdy iPhone przechodzi szczegółową kontrolę przed sprzedażą. Jeśli chcesz kupić używany telefon, ale nie wiesz, jaki stan wybrać, już wszystko wyjaśniamy. Idealny, czyli stan 10 na 10, jest dla tych, którzy oczekują perfekcji. To iPhone w stanie jak nowy, zero rys, otarć czy jakichkolwiek wad. Zarówno obudowa, jak i ekran są w nienagannym stanie, a technicznie urządzenie działa perfekcyjnie. Jeśli zależy Ci na iPhone'ie w najlepszym możliwym stanie, ten wariant jest dla Ciebie. Bardzo dobry, czyli 9 na 10. Jest to najlepszy stosunek ceny do jakości. Te telefony mają minimalne ślady użytkowania, które są praktycznie niewidoczne lub dostrzegalne ledwo przy dokładnym przyjrzeniu się. Mogą być to mikrorysy lub lekkie otarcia na obudowie, np. od etui. Ekran jest w świetnym stanie, bez żadnych uszkodzeń, a wszystkie funkcje działają w 100% poprawnie. Jeśli chcesz zaoszczędzić, ale jednocześnie cieszyć się iPhone'em w doskonałym stanie, to opcja dla Ciebie. Stan dobry, czyli z oceną 8 na 10, z najlepszą ceną za pełną funkcjonalność. Ten iPhone ma bardziej widoczne ślady użytkowania, np. rysy, obtarcia czy zarysowania na obudowie, ale w żadnym stopniu nie wpływa to na funkcjonowanie tego urządzenia. Wszystko działa bez zarzutu, a ekran pozostaje czysty i jasny. To idealna opcja dla osób, które chcą zaoszczędzić i kupić najlepiej działający sprzęt w najtańszej cenie. W Mister. Mac Store każdy iPhone przechodzi pełną diagnostykę i ma gwarancję. Wybierz swój wariant i ciesz się niezawodnym sprzętem w najlepszej cenie.